Dzisiaj chciałbym popełnić odcinek pod tytułem 101 rzeczy, w które warto się zaopatrzyć, zanim kupicie swoje pierwsze enduro albo krosówkę. Tylko chciałbym, żebyście nie przywiązywali się jakoś bardzo do tego tytułu. Tych rzeczy, o których będę dzisiaj opowiadał, może być mniej, może być więcej. Wszystko wyjdzie mi jeszcze w trakcie nagrywania. Chciałbym tylko zwrócić uwagę Wam na jeden istotny fakt, że tych rzeczy jest całkiem sporo. Tych dodatków, akcesoriów, różnego wyposażenia jest naprawdę dużo. Chciałbym, żebyście wzięli to pod uwagę w swoim budżecie, jeżeli zamierzacie kupić właśnie tego typu motocykl, bo prędzej czy później i tak będziecie musieli w niektóre rzeczy się wyposażyć i to kosztuje konkretną kasę. To ja mam kamerkę włączoną? Nagrywa? Dobra, dzięki. Pamiętam, jak ja zaczynałem, jak mnie to bardzo zaskoczyło, że swój pierwszy motor chciałem wyposażyć w jakieś tam dodatki, jakieś akcesoria, jakieś handbary i tak dalej. Chciałem go ubrać jakby pod siebie, a tu co chwilę wychodziły jakieś dodatkowe koszty, jakieś klucze, oleje, podnośniki i to powodowało, że nie mogłem tego motocykla wyposażyć tak, jakbym chciał. Zresztą do tej pory nie udało mi się tego zrobić. Mało tego, wiele rzeczy, o których dzisiaj będę Wam opowiadał, nadal nie skompletowałem, nadal nie mam w swoim garażu, ale to może też jest dobra informacja, bo nie wszystko musimy mieć od razu, niektóre rzeczy kompletujemy latami, także nie przejmujcie się tym, że nie macie wszystkich tych akcesoriów, o których dzisiaj będę mówił, aczkolwiek prędzej czy później pewnie przyjdzie taki moment, że raczej będziecie tego potrzebować. Dlatego zrobiłem nawet dla Was taką listę rzeczy, które moim zdaniem są niezbędne. W opisie tego filmu macie link, możecie sobie pobrać ten plik z mojego dysku Google i tam jest arkusz kalkulacyjny, w którym są trzy zakładki. Jedna się nazywa budżet, druga optimum i premium. Tam są wymienione wszystkie te rzeczy, o których dzisiaj będę opowiadał praktycznie i podane są również ich ceny. Dzięki temu będziecie mogli sobie porównać, jaki to jest mniej więcej koszt, jeżeli będziecie wybierać rzeczy najtańsze, potem takie średnią półkę, średniopółkowe, a jeżeli stać Was na to i możecie sobie pozwolić, to możecie kupić sobie też naprawdę jakieś high-endowe tematy. Po podsumowaniu tych wszystkich dodatków, akcesoriów, gadżetów wychodzi nam naprawdę spora kwota, która może niektórych zaskoczyć, więc bierzcie to pod uwagę, jeżeli chcecie się bawić w motocykle terenowe.
Siema, siema, przyjechałem po odbiór mojego, a tu klient na KTM-a. Próbna jazda.
Nie wiem, o ilu rzeczach chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, o ilu chciałbym Wam wspomnieć, dlatego umówmy się w ten sposób, że na końcu montażu, kiedy już będę mniej więcej wiedział, o ilu tych rzeczach chciałbym Wam opowiedzieć, to ta wartość pojawi się tutaj. Pyk, już zrobione. I od tej pozycji sobie zaczniemy, czyli od ostatniej pozycji sobie zaczniemy. To tak naprawdę będzie pierwsza rzecz, jaka przychodzi mi do głowy, jeśli chodzi o serwis tego typu motocykli. Później opowiemy sobie o różnych przydasiach i pochujach, które gdzieś tam na pewno też prędzej czy później będziecie musieli kupić. A na koniec wspomnę o jeszcze jednej rzeczy, której nikt nie bierze pod uwagę, która teoretycznie nic nie kosztuje, a w praktyce Cholernie ciężko ją zdobyć i nie każdy sobie może na to pozwolić. Jeżeli jesteś ciekaw, co to za składnik, który jest niematerialny, a który tak ciężko zdobyć, oglądaj ten materiał do końca, nie żałuj mi swojego czasu.
Fajnie, fajnie idzie.
Taki jest przewidywalny moim zdaniem, nie? Ale pufnął na końcu. Czekaj, czekaj, bo masz pod górę.
Kurwa, nie wiadę tutaj.
Marcecha, podjedziesz, tylko wiesz co? Musisz trochę zmienić podejście. Więcej gazu tam, na dole.
No.
Musisz chyba się napędzić, a tu już byś musiała odejmować pomału tego gazu.
Dobra.
Tam wiesz, ten początek musi być taki, żeby ci się wydawało, że jedziesz za szybko.
Mocniejszy.
Jak będzie za szybko, to będzie dobrze. To wtedy tu będziesz mogła sobie zwolnić, nie? Spróbuj sobie trochę to odwrócić, nie? Ha, widzisz?
Dzięki!
<laughs> Dobre! Pierwsza rzecz, o której chciałbym wspomnieć, a ostatnia z tej listy, to jest tak naprawdę zwykły stojak motocyklowy, podnośnik motocyklowy. To jest pierwsza rzecz, którą kupiłem zaraz po nabyciu mojego KTM-a. Tych stojaków jest kilka rodzajów. Możecie wyposażyć się w najtańszy. Ja pamiętam, że kiedy wybierałem swój pierwszy podnośnik motocyklowy, to nie zwracałem uwagi na ergonomię, tylko na to, żeby był pomarańczowy i żeby miał naklejkę KTM. Teraz z perspektywy czasu wiem, że to głupota, ale no takie miałem przemyślenia. Chłopaki z Bajamoto polecają podnośniki, które występują na tej pojedynczym takim sporniku. Mówią, że to lepiej chodzi. Faktycznie ja mam ten najtańszy na podwójnym i jest to dosyć toporne, czasem potrafi się zaciąć. Bardziej wypasione wersje mają, nie tylko są na tym pojedynczym sporniku, ale można je też obracać. I ogólnie w większości ludzi pewnie się to nie przyda, a ja z racji tego, że czasem nagrywam jakieś rzeczy, to w sumie mogłoby mi się przydać do jakiegoś timelapse'a i tak dalej, ale to mniejsza o to. Także stojak motocyklowy, pierwsza niezbędna rzecz, żeby cokolwiek zrobić przy tym motocyklu. Tym bardziej, że młodzi ludzie często kupują krosówki bez homologacji i często też bez podstawki, bez nóżki. Także jak macie to podpierać jakimś kołkiem, skrzynką albo czymś takim, no to naprawdę warto wydać te dwie stówki i się nie męczyć. Druga rzecz podstawowa do tego typu motocykla to oczywiście klucze różnego rodzaju, płaskie, nasadowe, śrubokręty i tak dalej. No, większość z nas ma takie rzeczy w swoim garażu, ale jeżeli nie należałeś do jakichś tam zbytnich majsterkowiczów, no to będziesz musiał się w taki zestawik wyposażyć. W tym pliku, który Wam tam udostępniłem, zrobiłem kilka propozycji. Pokażę Wam może mój zestaw, jaki kupiłem sobie na początek. Ja na początek kupiłem sobie taki zestawik marki Yato, ale powiem Wam, że nie jestem z niego jakoś bardzo zadowolony, bo jeden z bitów pękł przy próbie odkręcenia za mocno dokręconej śruby spustu oleju. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, ten elemencik, w którym wkładamy jakieś końcówki, wypadł z niego jakiś element, który przytrzymywał te końcówki, te torksy i tak dalej i teraz łatwo to zgubić. Dlatego średnio jestem zadowolony z tego nabytku. Do jakichś tam podstawowych rzeczy się nadaje, ale czasem potrafi zawieść. Więc teraz, gdybym kupował drugi raz taki zestawik dla siebie, to poszedłbym coś bardziej markowego, może bardziej wytrzymałego.
Kolejny gadżet moim zdaniem niezbędny przy dubaniu w takim motocyklu to są klucze dynamometryczne. Niektórzy uważają, że poradzą sobie bez tego, bo mogą zrobić coś, że tak powiem, z czuciem, ale wiecie, ja sobie na przykład nie ufam, jeśli chodzi o dokręcanie różnych śrub. Zresztą jeśli chodzi o dwusuwy, tam żeby sprawdzić olej, trzeba wykręcić śrubę i ten olej powinien się przelewać. Wiele osób po prostu tą śrubę do kontroli poziomu oleju ma przekręconą właśnie dlatego, że nie używają odpowiednich kluczy dynamometrycznych. Bardzo łatwo takie małe śruby przekręcić. Taki mały klucz dynamometryczny, ten akurat ma moment, właśnie jaki on ma moment? Od 5 do 25 Nm. To nie jest jakiś wielki koszt, a pozwoli Wam czasem po prostu nie przekręcić tych śrub, szczególnie w silniku, gdzie koszt wymiany tego wszystkiego byłby dużo, dużo droższy niż zakup pojedynczego klucza. Jeżeli wybieracie sobie, jeżeli szukacie dla siebie tego typu kluczy, sprawdźcie przede wszystkim w swojej instrukcji obsługi, w swojej serwisówce, jakie są momenty dokręcania różnych śrub i postarajcie się tak dobrać klucz, żeby pokrywał się z zakresem waszego motocykla, bo ciężko dobrać klucz, który będzie do wszystkiego, ponieważ mamy mniejsze, większe śrubki. Powiedzmy najmniejsze śrubki w moim motocyklu to jest jakieś 5 Nm, a dokręcenie osi tylniego koła no to jest jakieś 80 Nm, więc ciężko będzie Wam znaleźć jeden klucz, który pokryje ten cały zakres.
A jak jesteśmy przy temacie wyczuwania, to jeszcze wtrącę klucze dynamometryczne, prawda? Podstawa tak naprawdę. I tutaj też bardzo ważna sprawa, żebyśmy nie kupili klasycznego klucza, który ma z pół metra długości i teoretycznie jest od 1 Nm do chyba 300, bo coś takiego nie działa. Profesjonalne klucze mają swoje zakresy pracy, inaczej tego się nie da zrobić.
Ale spokojnie możecie kupić jeszcze drugi. Wiem, że to jest większy wydatek, no ale na początek polecałbym Wam właśnie ten do mniejszych śrub, ponieważ te dużo łatwiej przekręcić. A później za jakiś czas, kiedy już stwierdzicie, że macie troszkę grosza, można sobie dokupić właśnie taki większy klucz dynamometryczny. Tutaj mam akurat taki, zaraz Wam pokażę. Ten ma zakres do 60 Nm. I tak naprawdę ja go kupiłem troszkę wcześniej do samochodu, zanim jeszcze miałem motocykl, także gdybym miał go kupić drugi raz, to poszukałbym czegoś, co ma właśnie do 80 N, po to, żeby można było tylne koło spokojnie dokręcić odpowiednim momentem. Fajna rzecz, naprawdę nie zgadujecie, tylko robicie to tak, jak powinno być. Kolejna sprawa, która Wam jest niezbędna, chociażby żeby się przejechać w trakcie zakupu motocykla, żeby zrobić jakąś jazdę testową, to jest oczywiście kask. Żeby przejechać się zgodnie z przepisami, potrzebujecie mieć jakąś ochronę głowy. Mój pierwszy kask, Airoh Twist 2.0, bardzo fajny kask, bardzo go polubiłem, aczkolwiek przyznam szczerze, że jest mi troszkę za duży. Tutaj mam rozmiar M, a powinienem mieć tak naprawdę S. Nie chciałbym się za dużo wypowiadać na temat kasków, bo tak naprawdę to jest jedyny, jaki używałem do tej pory. Natomiast nie róbcie tego błędu przy zakupie, który ja popełniłem. Mianowicie, jeżeli sprzedawca Wam mówi, że z Waszego obwodu głowy wynika, że powinniście mieć S, to weźcie S-kę. Nawet jeżeli założycie ten kask, przymierzycie i wydaje Wam się za ciasny, to ta wyściółka się rozejdzie i będzie Wam idealna. W moim przypadku wygląda to tak, że kupiłem sobie M-kę, bo wydawała mi się najbardziej wygodna, po czym to wszystko się uleżało, ugniotło i teraz ten kask po prostu za bardzo mi lata na głowie. Nie jest to komfortowe, nie jest to przede wszystkim bezpieczne, dlatego muszę go jak najszybciej wymienić. Jak już jesteśmy w temacie kasków, no to co? Oczywiście musimy mieć do tego jakieś gogle. Możecie kupić najtańsze za parę dziesiąt złotych, możecie kupić bardziej markowe, to już jest kwestia gustu, kwestia wyglądu. Natomiast dobrze je mieć, żeby chroniły wasze oczy, szczególnie jeżeli popylacie gdzieś po lesie, jakieś gałęzie i tak dalej. Często się tutaj dostają, poza tym błoto pod kół chłopaków, także polecam jak najbardziej do tego dokupić gogle. Ja akurat używam Fox Main 2. W tym pliku, który Wam podałem, tam jest cena po prostu mainów jedynki. One kosztują jakieś 150 zł. Jak dla mnie bardzo fajne gogle, dobrze się trzymają, spełniają swoją rolę, szybki można wymieniać. Kiedy kupiłem po raz pierwszy te gogle, tutaj tą szybę miałem taką, wiecie, trochę przydymioną i wszystko fajnie latem, kiedy jest dużo światła, ale jeżeli jeździmy cały rok, jesienią, zimą, no to chciałbym, żeby tutaj przez te gogle, przez ten wizjer wpadało mi jak najwięcej światła, dlatego sobie wymieniłem tą szybkę. Można je dokupić, czasem są też chyba w zestawie, jeżeli dobrze pamiętam. Ten model konkretnie chyba się kupuje właśnie z szybką tego typu przydymioną. Niby niedużo, niby odrobinę, ale mimo wszystko ja wolę mieć całkiem przeźroczystą, może mniej do wyglądu, ale dużo lepiej się w tym jeździ. Przede wszystkim dbajcie o te szybki, kilka wyjazdów w teren, kilka przetarć i naprawdę już słabo się przez to patrzy, więc warto co jakiś czas zainwestować w tą szybkę i mieć dobry wgląd na otaczającą Cię rzeczywistość, że tak powiem. Dobra, to mamy temat gogli. Kolejna rzecz z mojej listy to oczywiście buty na cross, na enduro. Wybór jest naprawdę duży, od podstawowych modeli za kilka stówek do już jakichś topowych za parę tysięcy. Na co zwrócić uwagę przy wyborze tych butów? Przede wszystkim moim zdaniem na zawias, który zwiększa Wam ruchomość stawów, zwiększa Waszą mobilność. Podstawowe modele tego zawiasu nie będą miały, będzie Wam się chodziło dosyć trudno. Wiadomo, że na motocyklu to nie ma dużego znaczenia, ale jeżeli jeździcie w ciężkim naprawdę terenie, często gdzieś wypychacie ten motocykl i tak dalej, no to ruchomość tego buta będzie miała dla Was znaczenie. Oprócz tego będzie miało dla Was znaczenie też bieżnik na podeszwie. W takich endurowych wersjach można spotkać bardziej zaznaczony ten protektor i on powinien lepiej troszkę trzymać na śliskiej nawierzchni. Jeśli chodzi o linię Foxa, o linię butów Foxa, wyszedł jeszcze teraz model pośredni pomiędzy Instynktem, czyli tym najwyższym modelem, a Compem, który jest taki średniopółkowy, jest jeszcze Fox Motion. Taki but, który spokojnie dałby radę, jeśli chodzi o takie weekendowe upalanie, bo ma już zawias. Oprócz tego występuje w wersji X, czyli takiej offroadowej z bardziej zaznaczonym bieżnikiem, bardziej zaznaczoną podeszwą i myślę, że to też jest fajny wybór dla takich właśnie weekendowych wojowników. No i kolejna pozycja to oczywiście strój, trzeba też jakoś <laughs> wyglądać na tym motocyklu, ale to jest nie tylko kwestia wyglądu, ale też naszej wygody. Ja akurat jeżdżę w Foxie serii 180, znana i popularna linia odzieży.
Opracowany przez Fox Krój Rider Attack Position zapewnia o wiele lepsze ergonomiczne dopasowanie do pozycji na motocyklu. Odpowiednio ukształtowana przestrzeń na kolanach to wygodna jazda nawet w najbardziej rozbudowanych ortezach. Laserowo nacinane otwory wentylacyjne w okolicy cojones, co by się bile nie przegrzały nawet podczas najostrzejszej jazdy.
Generalnie jestem z tego zadowolony, ale możliwe, że wypróbowałbym 360, która ma więcej takich elastycznych elementów.
Za dodatkowe 200 możesz wyszarpać komplet Fox 360. Tylko czy warto? 200 zł wystarczyłoby przecież na kilka solidnych kepsów i litrę oleju. Kluczowa różnica to ilość zastosowanych paneli z czterokierunkowego stretchu True Motion. Usytuowane zostały wszędzie tam, gdzie spodnie powinny się rozciągać dla jeszcze lepszej wygody i dopasowania. Dzięki temu krój jest lekko bardziej zwężony niż w serii 180, więc będziesz wyglądać po prostu lepiej.
Kolejny punkt. Ochraniacze lub ortezy. Czym się różnią ochraniacze od ortezy? Ochraniacze chronią wasze kolana, wasze nogi przed uderzeniami. Orteza powinna jeszcze ochronić waszą nogę przed takimi kontuzjami skrętnymi. Może nie zawsze tak jest, ale na pewno zmniejsza prawdopodobieństwo takiego urazu, dlatego ja od początku praktycznie jeżdżę już w ortezach. Szkoda mi było kasy, żeby wydawać na ochraniacze, które i tak później chciałbym wymienić na ortezy. Dlatego kwestia waszego podejścia. Poza tym porządne ochraniacze potrafią już niedługo zbliżyć się cenowo do jakiejś tańszej ortezy, dlatego moim zdaniem warto wydać parę złotych więcej, żeby tą ochronę dodatkową już mieć. Może nie jest tego jakoś bardzo dużo, mamy pody, liaty i tak dalej. Ja jeżdżę akurat w liatach X-Frame, o ile dobrze to wymawiam, liat, gdzieś tak słyszałem, że tak to powinno być. Liat X-Frame. Są tam jeszcze wyższe modele C-Frame, które mają jakby tą ramę tylko z jednej strony po to, żeby kolano dolegało do motocykla. Poprzednia wersja podów troszkę była krytykowana.
Ogólnie przyznam szczerze, że tak bardzo jak lubiłem te ortezy, tak bardzo mnie wkurwiały. Szczerze mówiąc, ta konstrukcja tutaj, tego ochraniacza rzepki, który swoją drogą też praktycznie w ogóle nie chronił, bo był tak cienki. Tutaj tak, ten język tu wyjeżdżał, te gumki tutaj, no to te gumeczki tutaj z tego miejsca niestety wyjeżdżały, więc to wszystko się rozłaziło.
Kolejna jest już troszkę ulepszona.
No i pod jakby nas wszystkich wysłuchał. Stworzyli produkt, który ma wyeliminowane dosłownie wszystkie wady poprzedniej generacji.
Nie jeździłem, ale jeżeli moje liaty zostaną już, dożyją już swoich dni, no to możliwe, że się przesiądę na te pody, też sobie to wypróbuję. Kolejna pozycja, przejdziemy sobie teraz do tematów już bardziej serwisowych. Serwis filtra powietrza jest bardzo istotny, wiele osób to zaniedbuje. Ja też miałem taki okres. Chciałbym teraz bardziej się nad tym jakby pochylić.
I teraz, jeżeli nie zadbasz prawidłowo o filtr powietrza, doprowadzisz do tego, że zostanie filtr przeciągnięty, to całe zanieczyszczenie, które wraz z powietrzem trafia na tą stronę filtra, przejdzie tędy przez dolot do silnika. Niezależnie czy jeździsz dwusuwem czy czterosuwem, koszty niezadbania o filtr, który jest warty 50 zł, mogą być w kilku tysiącach dla Ciebie.
I żeby w ogóle cokolwiek zrobić z tym filtrem powietrza, no to musimy po jego zdjęciu zatkać airbox po to, żeby coś, jakieś paprochy się nie dostały do lotu. I temu służą takie specjalne zatyczki. Ja tu akurat mam dwa rodzaje. Jeden to jest do mojego starego RFS-a, oryginalna jeszcze część z KTM-a, ale powiem Wam, że kiepsko się nadawała, ponieważ nie miała tutaj żadnego uszczelnienia, nie miała żadnej gumy, więc ta woda i tak dostawała się do airboxa i tak musiałem to potem wszystko dokładnie wyczyścić, więc w tych starszych modelach, jeżeli mielibyście coś kupić takiego oryginalnego, to lepiej kupić już podróbę, która by to uszczelnienie tutaj miała, żeby ta woda się nie dostawała do airboxa. Teraz do tego motocykla, który stoi za moimi plecami, dostałem taką fajną zatyczkę, również oryginalna, ale tu już jak widzicie jest uszczelka, która powoduje, że ta wilgoć i ta woda do airboxa nam się nie dostanie i to faktycznie działa. Jeżeli macie zamiar myć swój motocykl, no to niezbędne, chyba że za każdym razem chcecie zatykać dolot jakimiś szmatami, papierami i tak dalej, no ale zdarzały się też przypadki, że ktoś potem o tym zapomniał i silnik wciągnął ten cały syf, więc dużo lepiej wydać parę złotych na tego typu akcesoria, niż potem żałować. Następny punkt programu to różne pojemniki, wiaderka, w których te filtry oleju będziemy mogli czyścić lub nasączać. Ja próbowałem na początku najzwyklejszych plastikowych wiaderek i powiem Wam, że ta chemia jest zbyt silna, żeby to robić właśnie w tego typu naczynkach, dlatego najlepiej albo kupić dedykowane zestawy do nasączenia filtrów, do pielęgnacji filtra powietrza, albo ja znalazłem taki patent, kupiłem sobie metalowe puszki zamykane i powiem Wam, że całkiem dobrze się to sprawdza. Metalowa pucha o pojemności 5 litrów, zamkiem takim zaczaskowym i tu możecie spokojnie taki filterek wyczyszczony, nasączony przechowywać przez jakiś czas, będzie gotowy do jazdy, czekał na kolejną niedzielę. Ok, jak już mamy w czym nasze filtry przechowywać i pielęgnować, no to teraz trzeba się zaopatrzyć w jakąś chemię. Podstawowa chemia do obsługi tego typu filtrów to oczywiście olej do ich nasączania i jakiś cleaner, który nam pozwoli wyczyścić te zużyte już filtry. Nie polecam do czyszczenia filtrów używania benzyny ekstrakcyjnej, która też może Wam się przydać, ale do czyszczenia czegoś innego, ponieważ benzyna dosyć agresywnie działa na klej, może spowodować, że ten filterek Wam się rozwarstwi w miejscu klejenia. Więcej na ten temat również u Gilberta na kanale, do którego Was odsyłam. Lepiej kupić do tego oryginalny cleaner, taki jak na przykład tutaj. Ta bańka 5-litrowa kosztowała, nie wiem, może koło stówki. Spokojnie to wystarczy, żeby kilka razy taki filtr wyczyścić. To jest, że tak powiem, wielorazowego użytku. Jeżeli będziecie mieli ten płyn w swoim wiaderku, jeżeli nie odparuje, to możecie sobie po prostu brud z dołu przelewać, zlać i i starczy Wam to na dłużej. To, jakiego cleanera używacie, najlepiej uzależnić od tego, jakiego używacie oleju do nasączenia. Bo jeżeli ja mam cleaner tej firmy, Valvoline, to używam również oleju tej firmy i wiem, że ten konkretny czyścik tego typu olej najlepiej nam rozpuści. To jest strasznie brudzące, strasznie lepkie, więc do pracy z tymi olejami najlepiej zaopatrzyć się jeszcze w rękawiczki nitrylowe i bez tego nie podchodzić, bo naprawdę ciężko ręce po tym wszystkim domyć. Więcej na temat pielęgnacji filtra powietrza również na kanale Bajamoto, do którego Was odsyłam. Wiem, że dzisiaj kilka razy pewnie będę Was odsyłał do tego kanału, ale to jest takie moje małe odkrycie. Bardzo mi się podoba, jak technicznie tam tłumaczą niektóre rzeczy, więc jeżeli jesteście zainteresowani, że chcecie zgłębiać swoją wiedzę na temat obsługi takich motocykli, to polecam serdecznie ten kanał.